Czy zdarzyło Ci się kiedyś pomyśleć o czymś intensywnie, a chwilę potem zobaczyć tego oznaki w swoim życiu? Może myślałeś albo myślałaś o kimś i nagle osoba zadzwoniła. Albo uważasz, że był gorszy dzień i wszystko wokół zaczęło się układać nie po Twojej myśli. To nie przypadek. To moc przyciągania. Prawo, które sprawia, że przyciągamy do siebie to, co jest zgodne z naszymi wibracjami. Ale jak to działa i jak możemy świadomie zmienić nasze wibracje, aby kreować lepszą, nową rzeczywistość? Witaj, nazywam się Sebastian Sergiel. Z wykształcenia i zawodowo zajmuję się architekturą. Projektuję głównie domy, które sprawiają, że ludzie czują się w nich szczęśliwi. Aby tworzyć przestrzenie, w których ludzie naprawdę czują się dobrze, nie wystarczyła mi jedynie wiedza budowlana. Potrzebowałem sięgnąć głębiej do wiedzy ezoterycznej, na przykład czym jest energia życia, o której wszyscy mówią i jak sprawić, aby działała na naszą korzyść. A także do starożytnej wiedzy chińskiej, to znaczy feng shui i kompasów osobistych, z których korzystam już od ponad 20 lat. Ich wpływ na moje życie i pracę jest nieoceniony. Kompasy mają dużo większe zastosowanie niż tylko harmonijna aranżacja wnętrz. I dziś pokażę Ci, jak Compass KI może pomóc Ci w podnoszeniu Twojej energii. A więc czym jest ta moc przyciągania i wibracje? Każdy z nas jest jak nadajnik energii. Wysyłamy wibracje oparte na naszych emocjach, myślach, nazwijmy to stanie wewnętrznym. Moc przyciągania działa na zasadzie rezonansu. To, co wysyłasz, do Ciebie wraca. Jeśli masz pozytywne nastawienie, czujesz wdzięczność, spokój, twoje wibracje są wysokie i przyciągasz ludzi oraz sytuacje, które współgrają z tą energią. Ale jeśli tkwisz w lęku, złości lub ciągłym stresie, twoje wibracje spadają i zaczynasz przyciągać więcej problemów i napięcia. Osoba, która wierzy w swoje możliwości i z optymizmem podchodzi do wyzwań, szybciej znajduje rozwiązania i otworzy się na nowe możliwości. Natomiast ktoś, kto ciągle powtarza: mam pecha, nic mi się nie udaje, nieświadomie blokuje swoją energię i wpada w błędne koło negatywnych zdarzeń. Dlaczego wibracje są kluczowe w tworzeniu rzeczywistości? Nasze myśli i emocje nie są tylko abstrakcyjnymi odczuciami. One mają realny wpływ na to, co pojawia się w naszym życiu. Kiedy ciągle skupiamy się na problemach, nasze wibracje rezonują z poczuciem braku, co prowadzi do kolejnych trudnych sytuacji. Ale kiedy zaczniemy świadomie zmieniać swoje myślenie, nasze wibracje stopniowo podnoszą się, a rzeczywistość zaczyna się zmieniać na naszą korzyść. Zamiast mówić, nie stać mnie na to, można powiedzieć, szukam sposobów, by to osiągnąć. To niewielka zmiana, ale ma ogromne znaczenie, bo zamiast wzmacniać poczucie braku, otwieramy się na nowe możliwości. Aby skutecznie zmienić swoje wibracje, warto najpierw zrozumieć, jakie energie dominują w naszym życiu. I tu z pomocą przychodzi Compass KI. Jest to narzędzie, które pomaga odkryć Twoje naturalne cechy osobowości i wskazuje, jakie nawyki, myśli i emocje mogą Cię blokować. Compass KI może pokazać, że Twoja natura lepiej funkcjonuje w spokojnym otoczeniu, a chaos cię osłabia. Wiedząc to, możesz wprowadzić do swojego życia więcej harmonii, co automatycznie podniesie twoje wibracje. A jak ta zmiana wibracji zmieni twoje życie? Kiedy podnosisz swoje wibracje, zaczynasz inaczej reagować na sytuację, przyciągasz nowe okoliczności i dostrzegasz więcej możliwości wokół siebie. Jeśli na drodze do celu pojawia się przeszkoda, osoba o wysokich wibracjach zobaczy w tym wyzwanie i nowe możliwości, a ktoś o niskich wibracjach potraktuje to jako kolejny dowód, że nic mi się nie udaje. I co zrobi? Najczęściej zrezygnuje. Zmiana podejścia z to jest trudne na to jest wyzwanie, które mogę pokonać, to nie tylko poprawia nasz nastrój, ale realnie wpływa na efekty, jakie osiągamy. Podnoszenie swojej wibracji nie wymaga wielkich rewolucji. Czasem wystarczy dostosować codzienne działania do swojej natury. Compass KI może pomóc Ci w tym, wskazując, jakie kroki będą dla Ciebie najskuteczniejsze. Oto kilka przykładów. Jeśli Twoja natura wskazuje na potrzebę spokoju, zamiast zmuszać się do działania w chaosie, możesz stworzyć bardziej uporządkowaną przestrzeń wokół siebie. Jeśli jesteś osobą energiczną, działanie pod presją może Cię motywować. W takim wypadku warto ustalić krótkie terminy i konkretne cele. Jeśli często czujesz przytłoczenie negatywnymi emocjami, możesz nauczyć się technik, które pomogą Ci zmienić perspektywę i utrzymać wyższe wibracje. Twoje wibracje tworzą Twoje życie. Jeśli chcesz zacząć przyciągać więcej harmonii, radości i sukcesu, warto świadomie pracować nad swoją energią. Dzięki Compass KI możesz odkryć, jakie schematy warto zmienić i jak dostosować swoje działania do swojej unikalnej natury, by podnieść swoje wibracje w życiu codziennym. Jeśli ten temat Cię zainteresował, zostaw subskrypcję i polubienie. To dla mnie sygnał, że warto tworzyć więcej takich treści. A jeśli masz pytania lub refleksje, podziel się z nimi w komentarzu. Chętnie na nie odpowiem. Dzięki wielkie za dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie, Sebastian Sergiel.